Materiał powstał dzięki Waszemu wsparciu w serwisie Patronite. Ty też możesz dołożyć swoją cegiełkę do tworzenia nowych filmów.
Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku serii o znakach drogowych. Jest to pierwszy odcinek, gdzie sobie omówimy wszystkie po kolei znaki, więc mam tutaj przed sobą tablet i postaram się Wam wytłumaczyć jakieś takie znaki, które mogą być troszeczkę zagadką albo na coś, co konkretnie musicie zwrócić uwagę. Lecimy! Oczywiście mam nadzieję, że wszyscy, którzy to oglądają, ten kanał subskrybują. Jak będziecie subskrybować ten kanał, to wtedy dostaniecie informacje o wszystkich kolejnych filmach, więc niczego nie przegapicie, a również mi to bardzo pomaga w rozwijaniu tego kanału dla Was, więc będę mógł tworzyć coraz więcej, coraz lepszych treści. Znaki nakazu, jak sama nazwa mówi, są to znaki, które nam coś nakazują, czyli widząc ten znak, my musimy postąpić w taki czy w inny sposób. I są one oznaczone symbolem C. No i pierwszy z brzegu, znak C1, nakaz jazdy w prawo przed znakiem. Za chwileczkę mamy znak C2, nakaz jazdy w prawo za znakiem. Czym się różnią? No, również tutaj to było wytłumaczone. Chodzi o to, że widząc znak C1, my będziemy musieli przed przejechaniem tego znaku już gdzieś tam w prawo skręcić. Zazwyczaj to jest tak, że na przykład ten znak jest na, nie wiem, ścianie jakiegoś budynku, załóżmy, i droga przed tym budynkiem skręca w prawo, więc tutaj na ścianie będzie ten znak. Natomiast znak C2, nakaz jazdy w prawo za znakiem, wygląda tak, że mamy postawiony znak, my sobie jedziemy, jedziemy, przejeżdżamy ten znak i za tym znakiem jest jakieś tam skrzyżowanie, jakaś droga, na której my będziemy musieli w prawo skręcić. <laughs> Więc zazwyczaj na drogach jest to tak zrobione, że no, widzicie i ogarniecie, że trzeba skręcić przed tym znakiem albo za tym znakiem, ale warto wiedzieć dokładnie też, czym się różnią. No i tutaj później mamy oczywiście znaki, które nam mówią o skręcie w lewo czy też w prawo, również przed i za znakiem. Znak C5. Nakaz jazdy prosto. Prosta sprawa. Mówi nam o tym, że nigdzie skręcić nie możemy i musimy cały czas prosto jechać. Ale. Jeszcze jest jedna ważna rzecz odnośnie kształtu znaków, ponieważ tak jak widzicie, znaki nakazu są okrągłe. No i mamy taki znak C5, okrągły niebieski znak i biała strzałeczka. Nie mylić tego z takim znakiem, który oznacza, że jesteśmy na drodze jednokierunkowej. Oznacza to coś innego. Na drodze jednokierunkowej możemy skręcić gdzieś tam w prawo czy w lewo. I druga sprawa, że gdy mamy znak nakaz jazdy prosto, no to może się okazać, że z naprzeciwka jakiś samochód będzie jechał, bo jest to droga dwukierunkowa. Więc również pamiętajcie o tym, że kształt tego znaku też ma znaczenie. Później mamy kilka znaków, które nam mówią o tym, że musimy jechać prosto lub w prawo, albo lub w lewo, albo mamy taki na przykład znak jak C8, czyli taki, który mówi, że możemy jechać tylko w prawo bądź w lewo. I jest to naprawdę w miarę intuicyjne i raczej się domyślicie, o co chodzi.
Później mamy kilka takich również strzałeczek, ale ustawionych troszeczkę inaczej. Znak C9, c-10 i c-11. To są znaki, które mówią, po której stronie tego znaku my musimy przejechać. Istotny znak, szczególnie w dużych miastach, gdzie czasami jedziemy, mamy jakąś taką malutką bariereczkę i na przykład znak C9, więc wiemy, że my z prawej strony tej bariereczki musimy przejechać, bo jak pojedziemy z lewej strony, no to będziemy najprawdopodobniej jechać pod prąd. Mniej więcej tak to wygląda, zwracajcie na to uwagę. No i znak C11, czyli że albo z prawej, albo z lewej strony możemy przejechać. C12. Ruch okrężny, czyli tak zwane rondo. Zapraszam Was serdecznie tutaj do góry, gdzieś zobaczycie link teraz, do mojego filmu, który niedawno stworzyłem odnośnie skrzyżowań równorzędnych. I tam byłem na takim rondzie, gdzie przed wjazdem na to rondo, gdzie pod tym znakiem nie ma znaku A7, który mówi o tym, że musimy ustąpić pierwszeństwa przejazdu, więc tam wjeżdżając na takie rondo, my mamy pierwszeństwo, musimy ustąpić tylko tym, którzy są z prawej strony, bo jest to skrzyżowanie równorzędne. Bardzo istotna sprawa. Sam znak C12 nie mówi o tym, że wjeżdżając na takie skrzyżowanie musimy ustąpić komuś pierwszeństwa. Ten znak mówi o tym, że po prostu ruch odbywa się w kółko. Jest ruchem okrężnym. Bardzo ważna rzecz. Nieczęsto spotykany znak C14 jest to prędkość minimalna. Tak, mamy też coś takiego w Polsce jak najniższa prędkość, z jaką można jechać. No i czasami tak jest, że mamy jakiś stromy podjazd i któryś ze skrajnych pasów ma właśnie coś takiego jak prędkość minimalną. No to chodzi o to, że jeżeli są jakieś cięższe pojazdy, które nie są w stanie się tak wgramolić, no to żeby one sobie powoli jechały tym pasem, a któryś tam inny pas służy do takiej jazdy, żeby minimum te, nie wiem, 30 na godzinę jechać. Później mamy jeden, jedyny znak nakazu, który nie jest znakiem okrągłym, czyli znak C17 i jest to nakazany kierunek jazdy dla pojazdów z materiałami niebezpiecznymi. To Was będzie dotyczyło dopiero jak będziecie jeździli ciężarówką z materiałami niebezpiecznymi, ale żebyście wiedzieli, że jest coś takiego. No i jeszcze C18 i 19, czyli nakaz używania łańcuchów śniegowych i koniec tego nakazu. To są znaki, które znajdziecie tylko i wyłącznie w rejonie górskim, gdzie jest bardzo, bardzo dużo śniegu. Nie pozostało mi nic innego, jak podziękować Wam za oglądanie i zapraszam Was serdecznie do wspierania mnie w serwisie Patronite. Możecie wejść na tą stronę i przelać niewielką kwotę miesięczną. Mi to bardzo pomoże w rozwijaniu tego kanału, a Wy będziecie mogli się troszeczkę odwdzięczyć za to, co dla Was tutaj bezpłatnie robię. Cześć!